Siema, witam w kolejnym filmiku ze Slendera. Ostatnio gonił mnie ten typ po lesie. Nie wiem, czy za głośno jest o dźwięki w grze, zobaczę trochę. Czy nie ściszyć? No dobra. Przyciszymy trochę. Powinno być spoko. Kamerę chyba też mam dobrze ustawioną. No w ostatnim odcinku trochę uciekałem, ale już się zaczyna. No. Tutaj skończyliśmy wczoraj mniej więcej. Coś czuję, że tutaj też będzie niezła jazda. Pozbieramy wszystkie kartki. Tak sobie jeszcze obejdę. Zobaczyłem zobaczyć, czy nie ma kartek. O kurde. No dobra. Znowu to dziecko. Coś czuję, że je spotkam tutaj, nie? O matko. W ostatnim odcinku trochę przesrane było. O nie no. Co tu się dzieje? Fuck. Słyszycie to? Jezus Maria. Nie. Ciemno? Nie. Ja po prostu jestem w tunelu. Już myślałem, że ciemno się zrobiło, sorry. Dobra, tak nie róbmy, <laughs> bo to jeszcze strasznie wygląda. Kurde, ale dźwięki, nie? Takie dziwne. No to już w ostatnim filmiku to było widać te kartki tutaj. Mam nadzieję, że głos mam normalny. Bo ostatnio pod koniec miałem taki trochę nienormalny. <laughs> No i tutaj skończyliśmy filmik.
Get to the tower, tak? To też w poprzednim filmiku. Kurde, dobra. No tutaj coś się będzie działo, nie? Ostatni filmik to był już taki w miarę <laughs> straszny, nie? Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Kurde. Jakie dźwięki. No dobra. Coś czuję, że będę się dzisiaj też bał. No dobra. Chwilę jeszcze sprawdzę tylko, czy kamera jest dobrze ustawiona. Okej. Powinno wszystko być okej. No. No to ja nie będę <laughs> chyba przedłużał, po prostu to odpalamy. Fucking shit. <laughs> Sorry, ale coś się zaczęło. Nie! Pa! Ile mamy jeszcze do odpalenia tych generatorów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No. Wczoraj 8 kartek, dzisiaj 5 generatorów. Kurde. Ale patrzcie, jakie tu w ogóle, ile tu pomieszczeń. No dobra. Wybierajmy, kurde, gdzie idziemy. Ja nie wiem, czy... <laughs> No dobra. Zaczniemy od lewej strony, co? Ja będę uciekał, jak coś tutaj będzie. Kurde. Uff, dobra. Lecimy. Generatory dwa? Już na początku? Ale to jest niemożliwe, żeby tu nic nie było. Fuck. Co do? Gdzie? Ja chcę jakąś <laughs> kartkę. Ja chcę stąd wyjść, nie? Nie wiem. Lewo. Nie, dobra, nie będziemy się chyba... O kurde, słyszeliście to?
Nie, dobra. <laughs> Ja pierdzielę, nie, nie mogę tu stać. Ale ja wyjdę, to... Co tu w ogóle takie dźwięki wydaje? Nie, nie mogę tak stać w jednym miejscu, ale ja... Kurde, będę zaraz chyba uciekać... Ja zaraz będę uciekać w drugą stronę, nie? Kurde, już mi się <laughs> zaczyna ręka trząść, masakra. Ja pierdzielę. Nienawidzę takich zakrętów. Mamy to? Który? Co? Widzieliście to? Co to było? Tak od razu? Go nigdzie nie było widać. Fuck. Ej. Pierwszy raz chyba zginąłem. No dobra, wiemy już na pewno, że mamy tam dwa generatory. W sumie trzy. No dobra. Ja to chyba na sprincie robię, bo... Dobra. Na razie będę tak szedł powoli. Ale już po tych dwóch generatorach chyba sprinta odpalam. Bo w ogóle nie wiadomo, skąd on był. Nie. Fuck. Te generatory się losowo respią. Ale go w ogóle nigdzie nie było widać. On... Dobra. <laughs> To było dziwne. Nie wiem, czemu tak się stało. Kurde, dobra. Jak teraz to nie wyjdzie, tak powoli, to ja robię sprinta i tu lecę, nie? Dobra, wiemy, że tutaj był generator. Był. Chyba najlepiej by było, gdybym biegał już. Dobra, chyba będziemy biegać, nie? Nie wiem, jak ja zobaczę to, to ja chyba zacznę uciekać.
Fuck. O matko, to jeszcze korytarze. Kurde, mi się chyba dźwięk teraz zmienił na tym. Dobra, jeb. Jeb, jedziemy. Jedziemy. Nie ma. Dalej. Nie ma. Jedziemy. Kurde. Teraz już się zaczęło. O fuck, coś jest za mną. Słyszycie to? Coś tu łazi. Ja walę, no nie, proszę, nie zabijajcie mnie, ja nie chcę zginąć. O fuck! Spieprzaj! Won, poczwaro! Poszedł już! Co to jest? Ja mam z tym tak iść? Nie! Nie! On mnie zabije? Ja nie mogę iść tyłem. Ja tam chciałem iść. Elo? Spierdalam. Fuck! Jeszcze jedno! Jeszcze jedno! Proszę państwa, jeszcze jedno. Uciekamy. Ja nie mogę, ale ja mam czary. Spierdalam. Jedno. Nie, to jest odpalone. Wynocha! Dobra, uciekamy. Uciekam. Nie mam je. Nie mam je. Ja tutaj już nie daję rady. On za mną idzie. Razem z tym gówniarzem.
Wynocha! Kurwa! Sorry. Nie sorry, że tak przeklinam, ale zobaczcie, co się dzieje. Ja nie wytrzymuję. Ja tego nie przeżyję. Ostatni generator, proszę. Dajcie mi ostatni generator. Jeden, please. Wynocha! Poszedł stąd. Jest! Jest! Wynocha! Wypierdzielaj. Dobra, mamy to. Uciekam. Wynocha! Dobra. Kurde, gdzie on jest? Za mną? Ty, gdzie on pobiegł? Jest, mamy go. Dobra, jak go widzę, to on nie jest straszny. Fuck. Dobra. On tam jest. Nie! Spierdalam. Tu jest generator, uciekamy. Nie! No ja tam muszę iść, ty debilu. On jest przy generatorze? Widzicie to? Ja muszę robić stąd do rondo. Dobra. Najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie ten gówniarz tu łazi. Dobra, wiem, że gdzieś tu jesteś. Ja nie chcę zginąć teraz. Ale ja muszę dojść do tego generatora. Kurde ludzie, no. Jedź, jedź, jedź! Dobra. Mamy to. Chyba. Jedziemy na wieżę. O matko. Chyba się udało, ale masakra, nie? Te, czemu mi rękę widać?
Coś mi z ręką się stało. Kurde. Uff, masakra. Nie wiem, czy to już się rozdział skończył. Explore. Ja bym jeszcze kawałek poszedł. W końcu udało się wyjść z tego piekła. Raz zginąłem, nawet nie wiem, z jakiej strony on mnie wziął. Uff, ale się udało. Mamy to. W ogóle bateria mi tam wysiada po lewej górnej stronie. Wieża coraz bliżej. No, to idziemy do wieży. Spoko to nawet to wygląda. Ja chyba trochę grę ściszę. Bo nie wiem, czy mnie nawet słychać. Teraz już powinno być chyba ok. Ale jak mnie nie słychać, to w komentarzu dajcie ten, napiszcie, że mam grę za głośno, albo ja gadam za głośno. Patrzcie, jak blisko wieża jest. No dobra, mamy tutaj jakieś przejście. Latareczka. Jakiś dom. To nieźle. Drzwi zamknięte. I co my tu mamy?
Dwie kasety? Czy jedną? Chyba tu była jeszcze jedna, nie? Jak? Aha, czyli najpierw musimy zagrać to, co tutaj jest, no. Okej. To kasety chyba będziemy robić już w kolejnym filmiku, bo to, co się działo w tym hangarze, to była trochę przesada. Chociaż jakoś poszło, nie? To damy radę jeszcze kasety zrobić. Co to? To co? W tym filmiku zrobimy jeszcze jedną kasetę? Dobra. Zrobimy jedną kasetę dzisiaj, bo ja od razu daję takie info, że to będzie najprawdopodobniej ostatni filmik w tym tygodniu. W sumie to... No jeszcze nie w tym tygodniu, bo w poniedziałek nie wiem, czy wstawię filmik. A potem we wtorek już mnie nie ma, bo jadę na wakacje i wracam w niedzielę. W niedzielę też raczej od razu filmiku nie wstawię, możliwe, że dopiero w poniedziałek. Wtorek albo jakoś w następnym tygodniu. Dlatego nie wiem, kiedy będzie kolejny filmik. Sprawdzę tylko, bo... Dobra. Kamera jest ok, bo mi przez przypadek poruszyłem. Ok. No to ja nie będę już tutaj gadał. Po prostu nie wiem, kiedy będzie kolejny filmik, ale na pewno w jakimś... Na pewno nie w tym tygodniu. Za tydzień. Jakoś za tydzień. Dobra. No to jedziemy z jedną kasetą. To będzie takie dodatkowe bonus taki, bo w następnym tygodniu nie będę mógł raczej nagrać filmiku. Ściszymy tylko trochę głos. Dobra. Myślę, że tyle.
It is September 19th. My name is CR, on site of the Matheson family farm, continuing my investigation in Charlie's disappearance. Let's see what we can turn up.
No dobra, to jesteśmy jakimś typem, co ma tutaj zbadać zaginięcie kogoś.
Tylko którędy ja mam... Tutaj. Ten hak jest połączony. Chyba tam, nie? Tutaj na górę musimy iść. O, o. To chyba znaczy, że tutaj nic dobrego nie znajdę. O fuck. Dobra, to mamy. Podnieśliśmy. Idziemy dalej. Na razie spokój. Ale ja myślę, że ja nie zrobię dzisiaj całej tej kasety, bo nie wiem, czy dam sobie radę. Nie ma paliwa? Słyszeliście to? Ja naprawdę tam muszę wejść? Nie mogę iść tutaj naokoło? A, czekaj. Tu może będzie paliwo. A, może tam będzie paliwo, no jo. Ja se przejdę tak na skróty. Chociaż coś czuję, że tutaj... O nie. Nie, nie. <laughs> Tutaj kończymy ten filmik. To będzie chyba koniec, nie? Nie wiem, czy się w ogóle tą kasetę opłaca robić. Ona chyba na długo wygląda i to by wyszedł odcinek taki na pół godziny. No dobra. To ja chyba niepotrzebnie przedłużyłem. <laughs> Bo to mi się wydaje, że to nie będzie... Mi się, jak ładowałem tą kasetę, wydawało mi się, że to będzie jakiś krótki filmik czy coś. A tutaj widzę, że jakieś przejście tutaj, tam paliwo do załadowania, tam mamy jeszcze jakąś chatkę. No dobra, bo to wyjdzie jeszcze długi odcinek z tego i nikt nie obejrzy do końca, ja bym to podzielił na dwa odcinki. Jutro może będzie jeden, ale jeśli jutro nie będzie, to dopiero następny, najbliżej filmik będzie kolejny poniedziałek, bo w niedzielę dopiero wracam z wakacji. W góry wyjeżdżam, ale dobra. Nie będę już tutaj dużo gadał o tym. Po prostu skończymy ten <laughs> filmik.
Nie będę tutaj za dużo przedłużał. Zostawcie lajka, dajcie suba, jak się podobało to uciekanie w hangarze. I polecimy z tym odpalaniem generatora w kolejnym filmiku. Napiszę może pod filmikiem w komentarzu, albo po prostu jak będzie filmik, to na Facebooku, albo po prostu włączcie dzwoneczek i wtedy będzie wiadomo, kiedy będzie następny filmik. Tam jakieś dźwięki w tle jeszcze słychać. Dobra. Ja nie będę już tutaj przedłużał. Zostawcie lajka, dajcie suba. Jeszcze kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco, wiedzieć, kiedy będzie kolejny filmik. I do zobaczenia w następnym filmiku. Zobaczymy, kiedy on będzie. No. To jak się podoba ten horror shit, to do zobaczenia następnym razem. Siema.